Mieszkańcy parafii Sośnica i wszyscy uczestnicy duchowi naszego pielgrzymowania. Dziś otrzymujemy słowo znamienne, ponieważ Jezus objawia nam sposób, w jaki na nas patrzy. Patrzy na nas jako na przyjaciół, których sam wybrał dla siebie. Na jakiej podstawie dokonywał wyboru? Nie wiemy, to jest podyktowane właściwością Jego serca, to są Jego decyzje. Na pewno nie dokonywał wyboru na bazie naszych osiągnięć i nie były mu przeszkodą nasze ograniczenia, nasza kruchość. Wybrał, bo chciał. Zdecydował się na Ciebie, na mnie. Wybrał nas i przeznaczył na to, abyśmy szli i abyśmy owoc przynosili, i to owoc trwały. Jaka to nasza zasługa, że jesteśmy dziś tu, gdzie jesteśmy, w sanktuarium, przy świętych schodach, które upamiętniają prowadzenie Jezusa do pałacu Kajfasza. Jaka to nasza zasługa, że jesteśmy w tym kościele Podwyższenia Krzyża Świętego w Sośnicy, że gromadzimy się na słuchanie Słowa Bożego. To nie jest podyktowane jakimiś szczególnymi naszymi właściwościami, tylko wyborem Pana. Zostaliśmy wybrani, by słuchać dzisiaj Słowa Bożego, a w sercu nieść wzbudzaną przez Słowo Boga wiarę, nadzieję i miłość. I odczuwać zjednoczenie z Bogiem, wchodzić w komunię z Nim i być uzdalnianymi do życia mocą Jego Ducha, bo cóż to za owoc ma się w nas pojawić, gdy idziemy? Bo wybrał nas, abyśmy szli i owoc przynosili. Jakiego rodzaju owocu spodziewa się Jezus po nas? Spodziewa się po nas owocowania tej miłości, którą On sam nas daje. Spodziewa się po nas tego, że będziemy korzystać z Ducha, którego w nas tchnie, że zrobimy użytek z tego przebaczenia, którym nas obdarza, gdy patrzy na naszą historię i mówi: dobrze, zrobimy z tego historię świętą, zrobimy z tego historię zbawienia. Podczas gdy ty, ja patrzymy na naszą historię z mieszanymi uczuciami co najmniej. Przed niektórymi momentami może się wzdrygamy, coś chcielibyśmy zapomnieć, z czegoś też jesteśmy dumni, a Jezus patrzy na całość i mówi: ja Ciebie wybrałem.
Żebyś szedł i przynosił owoc. I żeby twoja historia mogła zajaśnieć wobec świata jako historia zbawienia. Na twoim przykładzie pokażę ci, jak wielkie jest miłosierdzie moje. Tak usłyszała Faustyna, tak usłyszeli wszyscy święci jeden po drugim, tak my dzisiaj też słyszymy. Miłujcie się, miłujcie jeden drugiego tak, jak ja was umiłowałem. A umiłował nas jako grzeszników. Umiłował nas jako kruchych, niezdolnych sami z siebie do miłości. Ta właśnie miłość Chrystusowa, przebaczająca nam naszą słabość, kruchość, ograniczenia i wszelki grzech. Ta miłość sprawia, że możemy teraz z niej czerpać i coś z tego dać tym braciom, siostrom, z którymi pielgrzymujemy, do których wrócimy po pielgrzymce, z którymi żyjemy na co dzień. Jezus nie mówi o zwyczajnej filantropii, o geście charytatywnym, o miłości bliźniego, o miłowaniu całego świata. Nie, dzisiaj mówi nam: miłuj brata i siostrę. Tak jak ja Ciebie umiłowałem. Miłuj tych najbliższych, którzy są najbardziej nieraz trudni do zniesienia, bo są najbliżej. Łatwo jest miłować Koreańczyków, Wietnamczyków, Japończyków, z którymi się nigdy nie spotkam, współczuć im, kochać, wspierać misję. Trudniej jest przyjąć brata, siostrę, który ma swoje kolce, ma swoje chropowatości, ale on też ma to samo ze mną, tak samo mnie potrzebuje przyjąć takiego, jaki jestem. Jezus właśnie to uczynił. Każdego z nas przyjął z tym wszystkim, co wobec nas samych jest powodem jakiegoś takiego odrzucenia. Czasem nie możemy na siebie patrzeć, a Jezus patrzy na nas z miłością i mówi do nas: przyjacielu mój, przyjacielu, idź tą drogą, którą ja zapoczątkowuję w tobie przez moją miłość. Idź tą drogą i zobaczysz, że będzie owoc. Panie, od czego mamy zacząć? Przyjmij moją miłość. Przyjmij moją mękę i śmierć za Ciebie. Przyjmij moje zmartwychwstanie i dziś przyjmij moje słowa. Słuchaj tego, co do Ciebie mówię. I staraj się to zachować w sercu. Bierz sobie do serca moje słowa bardziej niż słowa wszystkich innych. A zobaczysz, że mocą tego słowa, tej miłości będzie się w Tobie rodziło to, że będziesz kochał. Tak słyszeli Izraelici, kiedy wyprowadzeni z Egiptu, podprowadzeni pod górę Synaj otrzymywali kodeks przymierza, przykazania. Wówczas usłyszeli od Pana Boga przez usta Mojżesza przede wszystkim: słuchaj, Izraelu.
I zobacz, że nie ma nikogo, kto by tak chciał miłościwie zapanować nad twoim życiem jak ja. Pan, Bóg twój, Pan jest jedyny, jedyny taki, którego imię oznacza, że jest z tobą, by cię zmieniać, by cię zbawiać. To imię, które Bóg objawił Mojżeszowi, to imię, które najpełniej zajaśniało w Jezusie Chrystusie, ukrzyżowanym za nasze grzechy, to imię oznacza, że Bóg ma taki sposób bycia w relacji do nas, że to przynosi zbawienie. On jest przy nas po to, abyśmy my, którzy sami z siebie jesteśmy znikomi, niemal nicością jesteśmy, żebyśmy mieli życie. I jest z nami na naszych drogach. Słuchaj tego słowa, które pochodzi od Boga, który jest, abyś Ty był, a zobaczysz, że będziesz kochał, będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej i ze wszystkich swych sił. Tylko słuchaj. I to wezwanie, to zaproszenie do posłuszeństwa Bogu umieść sobie wszędzie, gdzie pada Twój wzrok. Umieść sobie między oczami, że jak będziesz się przeglądał w zwierciadle, ty zobaczysz, kim jesteś, bo imię Boga i przynależność do Boga jest wypisana na Twoim czole. Umieść sobie na ręce, cokolwiek będziesz działał, będziesz pamiętał, że pierwsze jest posłuszeństwo Bogu, słuchanie Go, słuchanie Jego słowa. Umieść sobie na drzwiach Twojego domu, jak będziesz wychodził z domu, wracał z pracy, będziesz wiedział, o co chodzi w życiu, bo tam będzie to słowo słuchaj, słuchaj, Pan Bóg Twój jest jedyny, jedyny taki, który zbawia. I na bramach miasta, czy gdziekolwiek są te bramy, gdzie wstępujesz w różnych sprawach, umieszczaj to wezwanie, tę świadomość pobudzaj. Pan Bóg Twój, Pan jest jedyny. I będziesz Go kochał. I będziesz miał z tego słuchania coraz bardziej moc przylgnięcia do Pana i pełnienia Jego woli. I to jest droga, którą nam wyznacza. Wtedy wezwiesz imienia Pańskiego i będzie Ci ono obroną, będzie Ci mocą, bo imię Jezus oznacza Bóg zbawia, Pan zbawia. Bracia i siostry, my zostaliśmy w imieniu Boga zanurzeni przez Chrzest Święty. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego zostaliśmy wprowadzeni. Ja Ciebie chrzczę oznacza ja Ciebie zanurzam w imieniu, w imię. To nie jest tylko zanurzenie w wodzie, to jest zanurzenie w tajemnicy Boga, który przyszedł, by mnie zbawić, umiłować skutecznie. I jeśli przeżywamy dzień po dniu To słuchanie Boga i zanurzanie się w Jego imieniu spełnia się to, o czym też mówił święty Jan Paweł II w Rzeszowie podczas pielgrzymki w 1991 roku, kiedy rozważał drugiego dnia drugie przykazanie, tak jak my drugiego dnia idziemy, drugie przykazanie rozważamy: nie będziesz wzywał imienia Pana Boga swego nadaremnie. I papież święty Jan Paweł II mówi wtedy nam w Rzeszowie, i dziś teraz też przywołujemy te słowa, mówi nam, to wzywanie imienia Pana jest już zawarte w naszej tożsamości chrześcijańskiej. Jesteś chrześcijaninem, Christianoi po grecku, czyli imię Chrystus, pomazaniec Boży, Jezus Chrystus, zwycięski Pan. Ono jest w Tobie. Ilekroć Ty przyznajesz się, że jesteś chrześcijaninem, już w tym wybrzmiewa imię Boga. I mówi papież, oby Twoje życie szło za tym wezwaniem, oby Twoje życie nie było byle jakie, żeby się nie udaremniło to, co oznacza bycie chrześcijaninem. Do tego jesteśmy zapraszani dzisiaj przez świętego Jana Pawła II. Nie tylko, żeby nie wzywać do czczych rzeczy imienia Pana Boga, tylko żeby tak żyć i tak powoływać się na imię Boga, żeby ono jaśniało w swojej prawdzie o nas, żeby ci, którzy nas spotykają, mogli Boga poznać. Święty Jan Paweł II łączy więc to przykazanie z wezwaniem Jezusa: tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. I jeszcze mu dodaje, to jest właśnie ten fundament, na którym się buduje prawdziwy dom człowieczeństwa. I wtedy, jeśli tak lgniemy do imienia Bożego, choćby spadły nawałnice różne na nasz dom, on się utrzyma. Bądźmy, bracia, wdzięczni, bracia i siostry, wdzięczni za łaskę wybrania, za to, że jesteśmy tak darmowo i skutecznie miłowani przez Boga. Bóg nie żąda od nas rzeczy, do których by nas nie uzdalniał. Jeśli nas wzywa do miłości, to tylko do tej, którą sam nam podarował. Dlatego nasze na uczestnictwo w tym sakramencie, przez który objawia się najpełniej miłość Boga do człowieka. Bo nie ma większej miłości nad tem, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I to właśnie celebrujemy, ofiarę Jezusa Chrystusa, który z miłości do nas, swoich przyjaciół, wyzbył się ze wszystkiego, byśmy my także mogli kochać i być szczęśliwymi jako synowie i córki umiłowane.